Witamy bardzo gorąco wszystkich słuchaczy Radia Lublin i audycji Wydział Muzyki. Przed mikrofonem Paweł Błędowski, a ze mną w studiu goście, którzy przyjechali prosto z Wrocławia. Zespół IMASLEEP w składzie Aleksandra Fikus, Karol Kułakowski i Filip Kaźmierczak. Witamy Was bardzo gorąco.
Cześć.
Hej.
Kiedy zapoznawałem się po raz pierwszy z waszą muzyką, a to już wiele, wiele miesięcy temu, zwróciła moją uwagę, zwrócił moją uwagę opis, który znalazłem bodajże na waszym profilu facebookowym, że jest to cinematic pop, cinematic pop music. I rzeczywiście czasami mam wrażenie, że te wasze utwory są takimi fragmentami ścieżki dźwiękowej do nieistniejącego filmu, że mnóstwo sobie można wyobrażać, kiedy słuchamy waszej muzyki. I chyba najlepszym dowodem na to jest też wasz najnowszy singiel Bies, bo tam mamy jak gdyby dwie warstwy. Mamy tę warstwę słowną, ale też jest niesamowita warstwa muzyczna. Powiedzcie, czy to będzie zwiastun większej całości ten singiel?
Znaczy no generalnie jest to część naszego albumu, który tworzymy i, i tak no jest to e, też takie wprowadzenie mm, w ogóle do, do języka polskiego, bo dotąd to my cały czas po angielsku e, graliśmy, pisaliśmy te teksty.
Mhm. To prawda.
E, także tak, no to jest jakiś taki wstęp do może jakiegoś większego etapu e, naszej kariery, no a jak nie większy, to na pewno nowy.
Na pewno nowy, na pewno inny.
Totalnie.
Co jest też bardzo interesujące w waszej twórczości, że wy się nie baliście czegoś takiego, co wydawało się formą trochę już zamierzchłą, czyli concept album. No bo dzisiaj żyjemy, wiecie, w takiej kulturze singlowej, tych serwisów streamingowych, że żyjemy w kulturze trochę scrollowania, więc szybciej, więcej, szybciej, więcej, kolejny singiel, a wy daliście czas do namysłu swoim słuchaczom. Opowiedzcie o tym albumie, który wyszedł jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Nasz album tak naprawdę cały czas wychodzi, bo my mimo tego, że zdecydowaliśmy się na formę albumu, która jest konceptem, wydajemy też zgodnie, można powiedzieć, z polityką singli, czyli co chwilę wychodzi nasz nowy singiel, kolejny, kolejny tak naprawdę rozdział z przygody Vermiliona.
Aha. Tak. Mhm. Mhm.
I właśnie nasz album będzie nosić tytuł Vermilion.
Tak.
I ta nazwa jest tak naprawdę imieniem głównej postaci, która budzi się ze śpiączki po wypadku i przypomina sobie całe swoje życie, przypomina sobie mm, swoje emocje i też odkrywa na nowo różne rzeczy, które się wydarzyły, kiedy go nie było, kiedy, kiedy był nieobecny i próbuje swoją obecność w tym świecie um, jakoś odnaleźć.
Mhm. I zaznaczyć, kto jest autorem tekstów, czy Karol, jesteś autorem tekstów,
Tak.
Tak jest.
tak? I to był twój taki autorski pomysł, żeby tak właśnie poprowadzić tę opowieść?
Nie, to jak najbardziej było e, wspólnie przemyślane i e, razem jakby dochodziliśmy do tego, jak chcemy przedstawić po prostu mm, nasze dzieło, że tak powiem.
Mhm.
Także oczywiście ja odpowiadam za tę sferę e, tekstową, Ale cały koncept powstał wspólnie i to, w jaki sposób go też opowiadamy.
Mhm. A w jaki sposób w ogóle poznaliście się muzycznie? Występowaliście w innych składach? Kiedy zaczęła się cała przygoda IMASLEEP?
Eee, ja mogę powiedzieć. E, chciałem jeszcze tylko nadmienić, że w ogóle jest mi bardzo miło.
Proszę bardzo.
E, powiedziałeś dużo fajnych słów. Fajnie, że dziennikarze dostrzegają właśnie takie rzeczy jak o, ten koncept i to, że to nie są pojedyncze single, tylko jednak jakaś opowieść.
Mhm, mhm. Tak.
E, oraz to, że właśnie tak naprawdę przypadkowo w naszych utworach wychodzi ta o, taka, to, to takie poczucie, że ogląda się może trochę teledysk, jak się zamknie oczy przez moment i te obrazy, które gdzieś tam przychodzą, ale cieszymy się bardzo, bo mamy okazję to słyszeć i to są zawsze piękne komplementy.
Mhm, mhm.
A, natomiast nasze poznanie się no, było całkiem spontaniczne. O, zaczęło się od ławki szkolnej w Szkole Muzyki Nowoczesnej. Byliśmy po prostu w jednej klasie z Karolem.
Mhm.
Mieliśmy zajęcia z technik omikrofonowania i o, potrzebne były y, instrument, gitara, żeby ją nagrać, oraz wokal. No i Karol zgłosił się, żeby zaśpiewać, ja zgłosiłem się, żeby zagrać i tak naprawdę to był zalążek jednego z naszych utworów na albumie Kobalt.
Was w ogóle, kochani, bardzo trudno jest zaszufladkować. Gdybym szukał jakiejś szufladki muzycznej, to praktycznie nie chcę za bardzo jej znaleźć i może to jest w tym wszystkim <laughs> najciekawsze, ale też chyba wasze instrumentarium już powoduje, że ta muzyka brzmi inaczej, bo ono też nie jest stuprocentowo przewidywalne. To nie jest takie instrumentarium, którego spodziewamy się, jak słyszymy, a fajne trio z Wrocławia, nie? Więc jak nad tym pracowaliście? Nigdy nie było pomysłu, żeby zmienić ten skład w sensie instrumentalnym, go powiększyć na przykład?
Ja bym, ja bym nawet powiedział, że to też nie jest, to też nie jest wynik, w sensie to też to jest wynik przypadku, ale jednocześnie nie do końca przypadku, ponieważ każdy z nas ma inne korzenie i każdy z nas inspirowały w przeszłości inne nurty, więc my też mamy problem, żeby się zaszufladkować, ponieważ nie jesteśmy w trójkę w jednej szufladzie, więc chcąc nie chcąc tworzymy trochę nową, albo po prostu czerpiemy z różnych rzeczy, co daje miks, który może ciężko być wrzucić do jakiegoś konkretnego worka.
Mhm. Tak. Mhm. A gdyby ktoś nigdy jeszcze nie słyszał muzyki IMASLEEP i chcielibyście mu opowiedzieć w kilku zdaniach o tej muzyce, przekonać, że warto jej posłuchać, czym ona się różni od tej muzyki, która jest wszechobecna na polskim rynku muzycznym? Bo ja wiem, że się różni, ale gdybyście sami mieli opowiedzieć o tym.
Wow, trudne pytanie w sumie. E, w ogóle padło kilka pytań, e, ale może odpowiem na to <clears throat> najbardziej aktualne teraz. E, no generalnie gdzieś tam, no tak jak mamy właśnie w opisie, no posługi, posługujemy się tą nazwą Cinematic Pop, e, chociaż e, też potem napotkam się na jakiś utwór właśnie taki kinowy i niekoniecznie on jest podobny do tego, co tworzymy, ale jest ten y, zalążek, może właśnie tego, tych, tych zwiastunów, czy, e, czy sceny do filmu, co nie istnieje.
Mhm.
W ogóle ciekawe, mm, o jakim filmie na przykład myślisz, jak słuchasz <laughs> naszej muzy?
To zależy od piosenki tak naprawdę.
No to, to, to też prawda.
Mhm.
No to, no właśnie, bo my też często słyszeliśmy, że jakby mimo wszystko e, mamy taki duży wachlarz tego, co tworzymy, bo właśnie jeden numer może być spokojniejszy, drugi bardziej taki wzniosły, trzeci jeszcze w ogóle jakiś depresyjny, więc to zależy od piosenki, ale my też się kiedyś śmialiśmy, że, że my tworzymy e, sleep pop.
Mhm. <laughs> Też ciekawe określenie.
Kiedyś. Tak, ale to taka nasza nazwa e, własna e, i, i no nie wiem, może to, może to się sprawdzi w przyszłości, e, jeżeli się uda, że dotrzemy do jakiejś większej e, grupy odbiorców, to nie będą dobra, no to um, to mi nie pasuje do popu, ani do cinematic, no to niech to będzie coś takiego, okej, spoko.
Mhm. A kto jest was, waszym słuchaczem, kiedy obserwujecie ludzi, którzy przychodzą na koncerty, ewentualnie spoglądacie sobie na komentarze dotyczące was, waszej muzyki?
To jest ciekawe pytanie, bo wydaje mi się, że takiego jednego słuchacza bardzo trudno opisać, bo naprawdę na koncerty nasze przychodzą ludzie, których bym kompletnie nie spodziewała się spotkać na tych koncertach w, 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 wśród publiczności.
Mhm. To piękne.
I właśnie to jest super, bo to jest takie bardzo nie dość, że otwierające, że jakby ma się wrażenie, że kurczę, ta muzyka naprawdę dociera i to nie jest tak, że ona dociera do jakiejś konkretnej grupy odbiorców, chociaż nie oszukujmy się, ona nie jest też bardzo taka uniwersalna, nie?
Mhm.
Ale mimo to, widząc tych wszystkich ludzi, którzy naprawdę słuchają z zaciekawieniem, na przykład pierwszy raz, jak nas słyszą na żywo w ogóle i się poznają nas w ogóle na jakimś koncercie, to jest naprawdę też inspirujące i takie bardzo otwierające y, horyzonty.
Hmm. Tak. No i ta muzyka rzeczywiście dociera do bardzo różnej grupy publiczności.
Więc to jest ciekawe.
A powiedzcie, czujecie się bardziej zespołem studyjnym, czy bardziej zespołem koncertowym? Gdzie wasze serce jest mocniej usadowione? Czy to jest błędne pytanie i nie powinienem go zadawać, bo tak naprawdę to jest jedno i to samo?
Ja bym powiedział, że to dwie kompletnie różne <laughs> sfery artystyczne, ale ciężko mi by było zaklasyfikować nas do jednej z tych sfer.
Aha. Aha.
Uważam, że dobrze odnajdujemy się i w studiu, i na scenie. I no, w jednym i w drugim miejscu towarzyszą trochę różne emocje. Wiadomo, cały czas jest to obcowanie z muzyką, ale mimo to uważam, że i tu, i tu czujemy się komfortowo i cieszymy się, że dzielimy się z ludźmi naszą wrażliwością.
Emocje, tak. Jeżdżąc na koncerty, wydając single, też jesteście jak gdyby już po drugiej stronie barykady. Staliście się, no, chcąc nie chcąc, częścią tego świata polskiej muzyki rozrywkowej. Jak go postrzegacie od środka?
Mm, ja uważam to w ogóle za bardzo ciekawe doświadczenie. Takie, w ogóle wszystko ciekawe jest dzisiaj tutaj. <laughs> Ale y, jakby sytuacja jest taka, że mm, branża muzyczna, pewnie już ktoś to słyszał, chcąc nie chcąc, że bardzo mocno opiera się właśnie na e, relacjach i na tym mm, właśnie z kim się, no nie chcę powiedzieć, że z kim się zadajesz, no to, to na tym polega, na tym stoi cała twoja e, kariera, ale jak najbardziej ważne są e, jakby te relacje i poznanie ludzi, mm, bo razem siedzimy w tej branży i po prostu to słowo się niesie i, i nagle z jednej osoby dwóch nagle znacie cała reszta i potem znacznie łatwiej w ogóle się poruszać tak naprawdę po, po, e, po, po tym właśnie, po tej powierzchni całej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Jakie są wasze najbliższe plany, oprócz wydania oczywiście kolejnych singli?
Mamy w planie też teledysk, który wyjdzie do piosenki Bies. Jest jeszcze w trakcie edycji, więc to um, jeszcze czekamy na odpowiedni moment, żeby go um, wypuścić.
Mhm.
I no, będziemy dalej wydawać single, dokładnie. Będziemy też koncertować. Mamy parę koncertów zaplanowanych jeszcze na wiosnę, na lato już też. Zobaczymy, co przyniesie reszta lata i jesień. I będziemy pewnie dalej tworzyć i dalej zobaczymy, co, co się wydarzy tak naprawdę, bo też cały proces tworzenia muzyki jest takim procesem dosyć płynnym, wydaje mi się. I dużo zależy od tego, co się dzieje w naszym życiu i co w ogóle się dzieje na świecie, bo to wszystko nie dość, że właśnie nas inspiruje i powoduje, że piszemy o tym, o czym piszemy i gramy o tym, dokładnie, gramy o tym, o czym gramy, to no właśnie wszystko zależy.
Mhm. To też wpływa na was. Mhm.
Zobaczymy, zobaczymy. Na razie naszym planem jest wydawanie dalszych sing- kolejnych singli, um, spięcie tego właśnie w pełną historię albumu konceptualnego i wydanie go w przyszłości najbliższej.
Ja dodam, że, że w kwietniu gramy na Next Fest, na showcase'ie, z czego jesteśmy mega dumni.
To ważny moment na pewno będzie dla was.
I tak, generalnie, generalnie właśnie tak jak mówiłem o tych relacjach, no to showcase'y, jeżeli jacyś artyści mniejsi albo po prostu ludzie, którzy chcieliby się zakręcić właśnie w branży, jakby gorąco polecam showcase'y, czy Next Fest, czy W R O F we Wrocławiu, czy Great September w Łodzi.
Mhm. Mhm.
To są świetne miejsca, żeby właśnie poznawać się nawzajem i Mm, nawet nie trzeba poznawać e, innego muzyka, muzyczki, tylko na przykład tam są ludzie z branży typu e, jacyś e, kamerzyści, e, edytorzy czy dziennikarze, oni też bardzo pomagają.
Tak, nigdy nie wiesz, kiedy ktoś cię usłyszy w takim wydarzeniu.
Dokładnie, no na przykład jeden z naszych klipów powstał w taki sposób, że <laughs> Filip po prostu ma taki swój tekst, który zawsze używa, poznając nową osobę, mówi: cześć, czy ty też kochasz muzę?
Mhm.
<laughs> I w taki, taki spos- sposób pozna, poznał Daniela, który wyreżyserował i nakręcił nam klip, klip do piosenki Awake.
A, piękne.
Swoją drogą mega super, także E, także tak, no to są takie przypadki, co nie?
Niech się dzieje, let it be. W takim razie dziękuję wam bardzo za rozmowę, trzymam kciuki i za chwilę posłuchamy sobie także w Wydziale Muzyki piosenki Bies i już będziemy mogli sobie powoli wyobrażać ten teledysk, który już <laughs> edytujecie i który, jak wspomniała Ola, powstaje. Dzięki serdeczne, zespół IMASLEEP był gościem Radia Lublin.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.